Słuchajcie, nasze dawne czasy się przypominają ze Stanów, kiedy robiliśmy takie właśnie, no pokazujesz adres, debilu.
Oj, oj. Oj.
Kiedy właśnie kiedyś robiłyśmy takie duże zamówienia w Stanach, później robiliśmy hole.
<laughs> Gdzie jest ten adres?
Żulowa, powiedz, za ile jest to zamówienie? Takiego to jeszcze nie było. Naszej nie, ale no spoko, ja mam tylko dwie rzeczy, Żulowa też ma kilka tylko, a tam są jeszcze jakieś koleżanek, no ale wygląda to pokaźnie.
1396. Ale to nie są tylko nasze rzeczy.
Ja wzięłam sobie, słuchajcie, pokaż Żulowa co.
No, Jezus! Ale ja nie wiem, gdzie to jest wszystko teraz.
Pokaż, no.
To i to.
Leginsy takie, bo słuchajcie, te już mam, tylko mi się zrobiła dziura właśnie, ja nie wiem, jakim cudem mi się zrobiła taka dziura.
No nie da się w to wejść.
To wzięłam sobie taki samy tylko kolor, taki cukierkowy, różowy, mega ładny.
Później ci to pokażę.
I tu jeszcze takie leginsy, w sumie nie, ja nie wiem, czy ja chcę te drugie.
Nie, już za późno. Już musisz je chcieć.
Nie, już ja nie wiem, czy ja je chcę.
Ale i mnie to już nie interesuje.
Siema, słuchajcie, ja się do was odzywam mega na szybko, bo gdzie ja przyjechałam do pracy. Pierwszy dzień jakby mojej nowej pracy, kolejnej nowej. Czekajcie, tylko wyłączę samochód, zamknę tutaj szybę. Już wam mówię, mam dosłownie 10 minut, żeby jeszcze 9, żeby tu siedzieć i muszę już iść, a nawet mniej, powinnam być wcześniej, jak to pierwszy raz jestem. Mój strój, dobrze, że nie widzicie całego, bo byście już ze śmiechu tutaj leżeli. Słuchajcie, koszula jest ładna, boję się strasznie, że ją zniszczę w ogóle ten stanik, jak mi to, że ją poleję jakimś barszczem czy czymś, bo ja będę kelnerką. Dlatego, że no jest to fajna koszula, jest bardzo ładna i to jest w ogóle jedwab, szkoda by było strasznie ją zniszczyć, ale no nie miałam innej takiej, która by się nadała. Spodnie w ogóle jakieś od mamy. Wyglądam jak chłopiec. Żulowa mi powiedziała, że wyglądam jak chłopak. I niezbyt mi miło było, jak mi to powiedziała. Spodnie są z niskim stanem, dupa mi się ledwo zmieściła, biodra mi się ledwo zmieściły, żenada, buciki to w ogóle też, ja powinnam mieć jakieś takie na niskim obcasie czy coś, żeby wyglądać trochę kobieco, ale nie, mi jest niewygodnie w takich, poza tym wszystkie mamy są za duże, a ja takich nie mam, więc zaraz wam pokażę, jak ja mam, patrzcie, jak ja mam buciki, Boże, jaka to jest beka, jaka to jest beka, nie mogę. Wzięłam w ogóle, podjechałam, to jest taka praca, że się zarejestrowałam do takiej jakby agencji. To jest pomoc kelnerska, to nie jest stricte kelnerowanie, tylko takie pomoc kelnerska, czyli no też przynoszę jakieś posiłki i tak dalej, wiadomo, ale jestem taka chyba mniej mam obowiązków takich, wiecie, takiej odpowiedzialności, można powiedzieć. I to jest akurat bardzo dobre po ostatniej pracy, w jakiej miałam przyjemność być jeden dzień. I to jest tak, że oni zaopatrują różne hotele w Łodzi, akurat tutaj ja jestem na Łódź, w właśnie taką pomoc kelnerską. I tutaj są zlecenia w różnych takich. I generalnie mogę sobie brać zleceń ile chcę. Ogólnie się nastawiam na posesji, żeby to robić, ale no teraz akurat mi pasowało. Miało to być, słuchajcie, mówiłam wam, że miało to być 24-godzinne zlecenie. Na szczęście, w sumie, na szczęście anulowali je i zrobili inne od 16 do 24 i ja właśnie tak jestem. Zaraz będzie 16, więc już tam zaraz idę do 24, więc 8 godzin, długo, w sensie no 24 to późno dosyć, zwłaszcza, że ja, słuchajcie, ja mam teraz taką masakrę z nauką, ja jestem tak w dupie z nauką, że jestem załamana tym i to tak no, poszłam, bo wiadomo, po hajs, no wiadomo o co chodzi.
Ale dobra. Plus to jest spoko praca, bo nie trzeba, wiecie, w sensie zobaczymy, czy spoko, ale to będzie zależało, czy spoko od danych hoteli. Tu na przykład w tym hotelu stwierdzę, że jest fajnie, pójdę do innego i stwierdzę, że masakra, bo to zależy od tego, kto i jakie są zasady w danym hotelu. Fajne jest to, że właśnie nie muszę brać jakiejś określonej ilości godzin w miesiącu i tak dalej, oni płacą zawsze minimalną, różnie jest podobno z napiwkami właśnie zależnie od danego hotelu i tak dalej. Ja szczerze nawet nie wiem, jakie to jest wydarzenie, bo to, co miałam iść początkowo, to było wesele. A tu czy to jest wesele? Nie wiem, stoi jakaś fura zapakowana jako prezent, wygląda to trochę jak właśnie wesele. W sumie spoko by było, bo ja lubię wesela i tak sobie popatrzeć na różne wesela, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie bym mogła patrzeć na ten, wiecie, pierwszy taniec i tak dalej. Boże, mega jarające. Ja to bym się tam pewnie poryczała. I wzięłam jakiś bilet do parkowania i ja się muszę zapytać w recepcji od razu, czy ja muszę za to płacić za ten parking, bo jak tak, to się straszliwie wkurzę i przeparkowuję tutaj przed tą hotel, bo co to ma być, że ja nie dość, że dojeżdżam tu przez pół godziny, wydaję na paliwo, to jeszcze i jeszcze godzinę tak naprawdę dojazdu, to jeszcze mam płacić za parking, no to chyba żart akurat. I zjadłam sobie, słuchajcie, na szybko tą owsiankę jadąc i stojąc w korku i bardzo dobra, powiem wam, że bardzo dobra, ale tak już bałam się strasznie, że się pobrudzę, jakbym się pobrudziła w trakcie jazdy, masakra. No generalnie opowiem wam później, jak było. Nie mam za bardzo stresa w sumie, taki może trochę niepokój, jak to będzie, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś tragedii, że nie zrobię sobie jakiejś mega wiochy. No ale co, paznokcie w ogóle specjalnie trochę skróciłam, w sensie i tak już wypadało je skrócić, ale no za długich też nie mogę mieć, a jasny kolor, więc akceptowalny jak najbardziej. Włosy związałam, musiałam mieć związane, już miałam sobie zrobić jakiegoś koka, ale nie zdążyłam, po prostu nie zdążyłam przez naukę, bo siedziałam od rana i ogarnęłam nagle, która jest godzina. Jestem, słuchajcie, załamana tą nauką, mam w poniedziałek i we wtorek egzaminy, no i jestem w tyle bardzo, bardzo. Dobra, słuchajcie, biorę, zabieram te rzeczy. Pokazałabym wam ten look, czekajcie, tylko muszę jakoś tak kamerę skierować. Tu, a to jest wiecha, bo tu ludzie chodzą. O, ale sobie palca prawie złamałam. Patrzcie, co to jest, patrzcie na te spodenki. One mają niski stan, to jest masakra. Czy wy to widzicie? Serio, to jest mega tragedia, no ale trudno. Musiałam mieć takie proste, takie eleganckie. Nie mogłam żadnych dzwonów. No, jest to lekki rygor. Wzięłam sobie w ogóle bułkę z truskawką. Ciekawe, czy oni będą dawać jakieś jedzenie, czy nie, ale w razie czego mam tutaj bułkę. Beka, trochę biorę tą całą torbę. Nie wiem, słuchajcie, jestem trochę obsrana, ale już idę. Słuchajcie, u mnie generalnie dzisiaj nauka duża do finansów. Jutro mam kolokwium z finansów. Sorry, plączę się język, jestem po prostu już przemęczona, bo dzisiaj miałam egzamin, jeszcze nauka do jutrzejszego, więc naprawdę jest tego dużo, no ale sesja vibes, wiadomo. I do finansów potrzebuję kalkulatora naukowego, czyli takiego, który będzie miał potęgi któregoś stopnia, na przykład, bo ja potrzebuję, załóżmy, x do 23, no nie, w tych zadaniach, więc wiadomo, że to nie może być kalkulator prosty jak zazwyczaj, tylko wyjątkowo potrzebuję takiego. No i ten kalkulator dał mi tata, ja włożyłam do niego baterię, rozkręciłam go tam od tyłu i tak dalej. No i słuchajcie, działał mi przez kilka dni, po czym nagle dzisiaj zaczął się wyłączać w trakcie robienia zadań i w ogóle. Więc mówię, nie no kurde, z takim to ja nie pójdę na zaliczenie, bo co to będzie? Wyłączy mi się nagle, nie będę miała kalkulatora, nie będę miała jak zrobić zadania, no i będzie lipa, a to jednak są ważne egzaminy.
Stwierdziłam, że moją ostatnią deską ratunku jest po prostu wzięcie śrubokręta i dodatkowych baterii, ale to nie w bateriach wina, bo z innymi bateriami było tak samo. No i na szczęście mam, słuchajcie, nowy. On jest z Auchan, a jest tak fajny, tak się podjarałam kalkulatorem, nie sądziłam, że kalkulatorem się mogę tak podjarać. I on ma tu, słuchajcie, takie wyświetlacze, już wam pokazuję. Na przykład chcemy sobie zrobić 2 do potęgi, przykładowo trzeciej. Tutaj mamy potęgę trzecią. I teraz, na przykład jakbym chciała coś usunąć, to mogę tym sobie, zobaczcie, tu zmieniać, usuwać coś i w ogóle zarąbisty, mega, serio, mega fajny. Tylko nie wiem, jak go się wyłącza, chyba że sam się po prostu wyłączy. No i z Auchan za jakieś chyba 25 zł tylko. To jest bardzo tanio, to jest ogólnie dobra firma kalkulatorów, ale on ma wiele lat i dlatego pewnie tak szwankuje. No ale nawet kolejność rozwiązywania działań chyba też w miarę ogarnia, ale nie ufam mu jeszcze na tyle, żeby jutro tak robić, więc będę musiała po prostu i tak to robić tak stopniowo i sobie sprawdzać, wiadomo, żeby po prostu zdać, żeby było wszystko ok. I jeszcze doszła do mnie jedna paczka, zaraz Wam pokażę, co w niej. Paczka sportowca, wiadomo, mam tutaj kreatynę, którą biorę od jakiegoś czasu, bo ja na tej siłce nie ćwiczę jakoś bardzo regularnie, ale w wakacje chcę, w sensie takie, wiecie, 2 w tygodniu to jest, uważam, no nie jest dużo. To jest tak, że jestem w stanie zachować takie fajne poczucie, że nie jestem taką kluchą, tylko mam w tym życiu po prostu wszystko. I sport, i siedzenie, i to, i tamto, i takie zrównoważenie. Uważam, że to jest bardzo ważne i do tego właśnie dążę. No i słuchajcie, mam tutaj kreatynę, którą właśnie biorę i chciałam wziąć inny smak, ale no akurat nie było, bo ja to na Allegro zamawiałam jakby przez KFD. I wzięłam tą, co miałam. Ona jest bardzo dobra, ale po prostu stwierdziłam, że nudzi już mi się troszeczkę. No ale dobra, jest ta i jest git i ona mi bardzo fajnie niweluje zakwasy, serio. Ja brałam w Stanach, tak o, po prostu i nie miałam zakwasów. Po czym wróciłam do Polski, nie brałam tej kreatyny i takie zakwasy nie do wytrzymania przez kilka dni. Ja ogólnie poczucie zakwasów lubię w miarę, ale jak dopóki jest akceptowalne i mogę usiąść na krześle, albo mogę wejść po schodach, wiecie, o co chodzi, no nie? Albo mogę wziąć kubek do ręki, a tak to był mega problem, więc to jest spoko. I przy okazji zamówiłam białko, bo ja stwierdziłam, że spoko jest, jak już się ćwiczy, rzeczywiście tego białka jeść wystarczająco. No bo czemu nie? Lepsze są efekty i tak dalej. Kurde, ale dzicz. I ja kiedyś jadłam takie białka, jak chodziłam na rurkę i tak dalej, więc jakoś tak się wkręciłam, bo dużo osób tam <laughs> takie jadło i stwierdziłam, że sobie kupię, też miałam jakąś współpracę, ale ja to później po powrocie ze Stanów wszystko powydawałam po prostu ludziom innym, bo jakoś chciałam oczyścić pokój i żałowałam później, więc sobie też zamówiłam o smaku lodów waniliowych, dlatego że pomyślałam, że waniliowe jest bardzo uniwersalne, bo ja samo białko jako tako nie będę raczej zapodawała, ale do jakichś koktajli, do jakichś owsianek, do jakichś, nie wiem, placuszków, takich rzeczy. Waniliowe jest bardzo uniwersalne. Kiedyś może testuję sobie inne smaki, albo jak będę miała luźny hajs, to kupię sobie tak, żeby mieć dwa razem smaki po prostu, wiecie, bo to jest wiadomo spoko opcja. To białko jest jednak dosyć istotne w diecie, więc stwierdziłam, że jeżeli mogę sobie zrobić po prostu taką miareczkę do jakiejś potrawy, którą i tak robię i mi to dużo nie zmieni i mieć więcej tego białka, no to czemu nie? Patrzcie, smażę sobie pancake'i, w ogóle jest lekka dzicz, bo na takim mega dużym tłuszczu.
Tu mam tą masę przygotowaną, a tu mam truskaweczki przygotowane. No i o dziwo wychodzą spoko, bo się tak mega nie rozlewają, da się je przekładać, może dlatego, że tak dużo tłuszczu, ale niestety nie wyrastają jakoś bardzo, no ale to trudno. One w ogóle całe są w tym tłuszczu, przesadziłam, ale mają w środku banana, więc stąd te takie grudki. I stwierdziłam, że sobie teraz zrobię trochę na śniadanie, jeszcze Nutella do tego dodam, a część wezmę na uczelnię, bo dzisiaj siedzę do 16:30. W ogóle miałam Wam powiedzieć o tej pracy, co byłam ostatnio i nie mówiłam dlatego, że miałam teraz zaliczenia. Teraz mam kilkudniową przerwę od zaliczeń, w sensie to nie znaczy, że od nauki, bo muszę się uczyć na kolejne. I ogólnie tak, to okazało się, że to było wesele azjatyckie, było tak dowalone, było bardzo ładne, fajnie wystrojone, w ogóle wszyscy podjechali takimi super furami, para młoda dostała też takie Porsche niebieskie, takie wyścigowe, wiecie, jako fury, więc generalnie wszyscy tacy mega bogaci tam byli, więc było widać po tym weselu, że rzeczywiście było takie fajne, wystawne. Bardzo różne jedzenia tam były, to można było sobie poobserwować. Prawie nikt nie gadał po polsku, więc dogadanie się było bardzo trudne. No ale w sensie niektórzy z gości byli dwujęzyczni albo mówili po polsku, ale generalnie to byli głównie Azjaci, tam takich typowych, wiecie, że z wyglądu Polaków, z korzeniami, no to może z 3 osoby takie zauważyłam na samym weselu. Było tam 300 osób, nas jako kelnerów było 7. 7 osób, więc wy sobie wyobraźcie, przypadało, ile osób przypadało na jedną, bardzo dużo. Więc było bardzo dużo pracy, ja mam w ogóle tak obtartą nogę, że teraz chodzę tak żałośnie, bo mi się to nie chce wyleczyć, wręcz jak zakładam inne buty, no to mi to się jeszcze pogłębia. Ogólnie bardzo miły był team całej, jakby tych osób, które również były tymi kelnerami ze mną. Okazuje się, że nie było innych kelnerów jednak. To nie było tak, że my byliśmy do pomocy, tylko właściwie my tylko byliśmy kelnerami. Roznosiliśmy te jedzenia, tam już nie było miejsca na tym stole. Ci, co organizowali to wesele, wynajęli sobie swoich kucharzy i swoją taką babeczkę, która zarządzała tym wszystkim. I ta babeczka nie umiała się z nami porozumieć, a wymagała dużo, a nie potrafiła nam tego przekazać. Mogła sobie, nie wiem, chociażby przygotować w języku polskim cokolwiek, jak wychodzą te dania po kolei czy coś, dać nam znać. Ona tego nie zrobiła, od nas bardzo dużo wymagała. W pewnym momencie było tak, że oni byli niemili. Ojciec chyba tej panny młodej był w pewnym momencie taki właśnie niemiły, szybciej, szybciej, wręcz w pewnym momencie mnie popchnął nawet. To było słabe. Całe szczęście, że akurat była przerwa, bo jakby wiecie, to nie jest praca marzeń i ja na luzie bym mogła zgłosić sprzeciw, że normalnie przecież jest, tam nie wiem, w kodeksie pracy czy gdzieś, że na 8 godzin przypada minimum jedna przerwa 15-minutowa minimum, więc no, ale na szczęście była przerwa. To też nie było tak, że o, na luzie, że takie oczywiste, to różnie jest. Czasem jest przerwa, czasem nie ma, żałosne. Jedzenia tam nie dostaliśmy, w sensie my się zapytaliśmy tam, czy możemy tej babki z kuchni, bo te potrawy niektóre wyglądały naprawdę fajnie, czy możemy spróbować tam jednej zupy.
I dostaliśmy, ale ogólnie to nie jest takie, że się dostaje, wiadomo. Jedna zupa tak waliła ohydnie, słuchajcie, jakby to było szambo. Dosłownie tak waliła, ja tak współczułam im, że oni to jedzą, po prostu jak ja to roznosiłam na tej tacy, no myślałam, że się zeżygam. I jeszcze ta taca ciężka była bardzo z tymi miseczkami, oni jeden kelner, jedna taca i nie można było sobie na przykład pomóc. No to nie było za fajne. Zrobiłam jeden przypał, wywaliłam jedną rzecz i to były krewetki. Oni mieli takie duże krewetki na takich talerzach i ja niosłam to na tacy i miałam jeszcze dwa talerze na tej tacy. I to mi się tak wyślizgnęły te dwie krewetki. Jedna spadła na podłogę, a druga spadła na, słuchajcie, siedzenie, które było białe, jakby krzesło przy tym stole. Taką białą, nie wiem jak powiedzieć, płachtą, no wiecie, przykryte. Całe brudne, całe brudne. Ja to wyjęłam szybko te krewetki, spieprzyłam stamtąd. No trochę tam ogarnęłam, ale wiadomo, tak bez przesady, bo bałabym się, że na mnie po prostu nakrzyczą. No i ta babka ogólnie, no mówię, co tam kierowała tym wszystkim od nich, nie była miła. No ale najbardziej mnie wkurzało to, że wymagała dużo, nie potrafiła się porozumieć, bo to no po jej stronie akurat, żeby nam przekazać chociażby w języku polskim, nawet mówię, napisać w tłumaczu cokolwiek. No i powiem tak, no jak za minimalną stawkę to naprawdę ciężka praca, bardzo fizycznie ciężka, ale z drugiej strony mało taka jakoś odpowiedzialna, bardziej można było się narazić, że ktoś na nas nakrzyczy i tak dalej. No jest to praca, którą jakbym potrzebowała kasy, to pewnie będę brała te zlecenia. Mogę sobie potestować w różnych miejscach, ale z tego, co rozmawiałam na przykład z taką dziewczyną, z którą tam pracowałam, bo tak od razu z nią złapałam kontakt, bo szłam tam generalnie tak sama, to mówiła, że tam najlepiej, z jej doświadczeń najlepiej właśnie tam, gdzie ja pracowałam teraz, więc no jak najlepiej, to ja sobie wyobrażam, co jest z tych innych. W sensie dobra, może ja mam jakieś zawyżone standardy, ale uważam, że za minimalną stawkę to naprawdę ciężko znaleźć coś, co nie jest takim typowym wyzyskiem, nie jest taką ciężką pracą. Bardzo często za te wyższe stawki, jak coś się już uda znaleźć, to są po prostu fajniejsze prace. No bo jakby oni wzięli na przykład, powinno być, uważam tak, określają konkretną sumę pieniędzy na takie wesele, którą przeznaczają na obsługę kelnerską. Jeżeli przyjdzie 10 osób, dzielą ją przez 10 osób. Jeżeli przyjdzie mniej, dzielą przez mniej. I to wychodzi wtedy więcej na osobę, jeżeli przyjdzie mniej osób i adekwatnie my jako kelnerzy mamy wtedy więcej pracy. I tak powinno być, to by było sprawiedliwe. Jeżeli przyszłoby 20 osób jako kelnerzy, to każdy by dostał mniej pieniędzy, ale miałby też mniej obowiązków, mniej pracy. Ona by się rozłożyła. A tutaj było naprawdę w pewnych momentach no ciężko. I jeszcze oni mieli na przykład takie potrawy jedne, że takie rozgrzane na rozżarzonym, no wiecie, na ogniu, takie rozżarzone jakby kamienie, jako takie talerzyki, kładli na takim małym drewienku i tam wrzucali mięso i warzywa i to wręcz się gotowało, bo było tak gorące. No i kazali nam to nieść bez tacy i tam dosłownie był centymetr tyle na położenie palca i wzięcie tego drewna bez dotykania tego gorącego, rozżarzonego, nie wiem co to było, właśnie jakiś kamień, glina, nie wiem co to było. Więc było bardzo ciężko, żeby się nie poparzyć, było to niebezpieczne. Dzieci biegały pod nogami. Masakra pod tym względem. No ale ogólnie bez jakichś takich, wiecie, wielkich ani w jedną, ani w drugą stronę. Więc tak wam chciałam dać znać, jakie są moje odczucia. Jeszcze, no pewnie pójdę na jakieś zlecenie, jeżeli nie znajdę jeszcze nic ciekawszego, ale teraz się, słuchajcie, zgłosiłam tam na grupie na Facebooku.
Do tego, że mogę być nianią. Taka beka. Słuchajcie, no ale w sumie z drugiej strony ja uważam, że osobiście, no jakby nie chwaląc się jakoś mega, jestem osobą odpowiedzialną. Myślę, że można mi zaufać. Jak mam jakieś zlecenie do wykonania i tak dalej, właśnie to bardzo się do tego przykładam, pilnuję wszystkich terminów i w ogóle. Więc tutaj, no, wydaje mi się, że naprawdę odpowiedzialną osobą akurat jestem. I tak zaangażuję się. Jeżeli serio mam coś zrobić, to nie olewam tego, tylko jak już wiem, że jeszcze mi za to zapłacą, to już w ogóle no, czuję się zobowiązana, żeby to zrobić dobrze. No i opieka nad dzieckiem, wiadomo, że jest odpowiedzialna bardzo, ale pomyślałam, że w sumie może bym się nadała, więc kilka osób się odezwało. Jedna pani fajnie, bo tak dorywczo, że na przykład kilka razy w miesiącu jakby chciała gdzieś wyjść z mężem. Ma dwie młodsze córki, w sensie małe córki, no i żebym się właśnie wieczorami, popołudniami tam by się ze mną zgadała, kiedy by pasowało, zarąbiście. Jedna tak bardziej po znajomości i to już by było może tak bardziej na stałe, zobaczymy wtedy, dam Wam znać, jeżeli to wyjdzie, wiadomo, jak będę wiedziała co jak, ale uważam, że bardzo spoko. I taka praca, kurczę, no to jest praca, która jest o wiele bardziej odpowiedzialna, na pewno, ale z drugiej strony przyjemniejsza, bo jest fizycznie też męcząca, bo wiadomo, że trzeba z tym dzieckiem biegać, trzeba przede wszystkim cały czas mieć oczy dookoła głowy, ale z drugiej strony jest po prostu przyjemniejsza, mam wrażenie. No to już jest kwestia też indywidualna, kto co lubi, ale ja lubię potestować sobie różne prace, żeby wiedzieć, żeby rzeczywiście móc się wypowiedzieć później realnie na temat innej. Ja, jak na to, że mam 21 lat, niecałe jeszcze, to przetestowałam bardzo dużo różnych prac, które począwszy już tak naprawdę zaczynałam je od 14 roku życia jakoś, więc naprawdę bardzo dużo i mogę porównywać sobie to śmiało już, mogę też wiedzieć, jakie mam oczekiwania. Uważam, że życie jest po to, żeby testować różnych rzeczy. Nie wyobrażam sobie, wiecie, zaszyć się w jednej pracy jeszcze, która mi nie odpowiada do końca. Nawet jak odpowiada, to fajnie uważam, że testować też sobie inne. Może to rozszerza też bardzo horyzonty, spojrzenie. Nie chciałabym czegoś takiego, że się właśnie zaszywam w jednej i do końca życia w tej. Najpierw chcę potestować i dopiero później osiedlić się w jednej pracy. Oczywiście, no mówię, niania to nie jest coś, co jakby do czego dążę przyszłościowo, tylko to jest coś, co na studia uważam jest spoko alternatywą, żeby to po prostu pogodzić z grafikiem.
A kto to? Zobaczcie, kto tutaj jest. O nie, zostawiłam bidon w aucie, muszę się wrócić, ale byłam dla kundla po tabletkę na kleszcze, tak, na kleszcze. Na odrobaczanie teraz nie potrzebuję. Na kleszcze, <laughs> zobaczymy, czy zje, czy nie będzie odwalać dziczy i nie będzie wybrzydzać, ale kundel to jest taki, wiecie, że on to wszystko zjada, więc myślę, że zje, zaraz zobaczymy.